Przepraszam, to pani auto?
Tak, to moje auto. Kwiatuszku.
Tylko teraz Citroen C3 już od 570 zł netto miesięcznie w abonamencie dla firm. Sprawdź.
Ostatnia część Home Nations Series. Kto wzniesie się na wyżyny i sięgnie po zwycięstwo? Welsh Open. Na żywo w Eurosporcie i w Playerze. Polskie kluby grają o chwałę w najważniejszych europejskich rozgrywkach. KGHM Zagłębie Lubin chce pokazać się z najlepszej strony. Orlen Wisła Płock nawiązać do formy sprzed roku, a Industria Kielce zgarnąć całą pulę.
I jeszcze jedna szansa.
Śledź ich losy razem z nami. Liga Mistrzów w piłce ręcznej. Na żywo w Eurosporcie i w Playerze. Jutro. Kolejna szansa dla Maryny Gąsienicy Daniel w Gigancie. Puchar Świata w narciarstwie alpejskim w Soldeu. Na żywo w Eurosporcie i w Playerze.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem OC i AC.
Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow. Let's go, let's go, let's go. Wow, wow. Wow, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow. Wow, wow. Wow.
Smolasty ma to. To. I oczywiście to. Nawet to. I to. A to możesz mieć i ty. Hot doga z parówką Tarczyński naturalnie.
No i to ja rozumiem.
Wszyscy są parówkożercy. Smolasty też.
Kiedy Domestos rusza do walki, zarazki nie mają gdzie się ukryć. Domestos zabija 99,9% wirusów i bakterii na śmierć. Domestos. Nie do zatrzymania.
Hej! Te inteligent, dawaj tu ku mnie.
Że ja? Przenosimy 5G. Szach i mat.
Ino się człowiek obróci, a tu 5-0.
Przenieś numer do Orange. Zyskaj 5 miesięcy abonamentu za 0 zł i ciesz się 5G jakości Orange. Dokup najnowszy Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Orange daje więcej. Zapraszamy do salonów i na orange.pl. Orange.
The night country. It takes us one by one.
Mniam. Nudle Knorr. Szama przyjemność.
Though the sun may not be bright, if we look inside our souls, there's light. It's a good enough day to love.
Kiedy to zobaczysz, nie zgodzisz się na mniej. Zadbaj o efektywność energetyczną swojego domu z nowymi oknami dachowymi Velux. Velux.
I did it my way. 'Cause there are times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew. I face it all, and I stood
I am what I live. My way. The new Eau de Parfum Nectar. Giorgio Armani.
Na program zaprosił jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem OC i AC.
Unbelievable scenes! Gianmarco Tamberi gets the gold!
Olympic medals don't get won by chance. They're hard-earned, dedicating every move, every breath, every jump to achieving the goal. Olympians don't rely on luck. When the moment comes, they're prepared to perform. Exactly like Bridgestone. Worldwide Olympic partner.
Brud, kamień, brzydki zapach. Poznaj najdłużej działającą kostkę Domestos Power 5. Higiena, świeżość, piana, ochrona przed kamieniem i połysk. Perfekcyjna czystość i długotrwała świeżość aż do 300 spłukań. Domestos Power 5. Nie do zatrzymania.
Smolasty ma to. To. I oczywiście to. Nawet to. I to. A to możesz mieć i ty. Hot doga z parówką Tarczyński naturalnie.
No i to ja rozumiem.
Wszyscy są parówkożercy. Smolasty też.
Gazdo, a internet u was na kwaterze hula?
Hulo, panocku, światłowód mamy.
A w salonie hula?
Też hulo.
A na piętrze?
Tam to dopiero hulo, że hej.
A śnieg będzie?
Śnieg? Też hulo.
Śnieg będzie albo nie, ale światłowód jakości Orange będzie na pewno. Teraz za dodatkowe 35 zł miesięcznie. Przenieś plan komórkowy do pakietu ze światłowodem i zyskaj tablet za złotówkę. Orange daje więcej. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
O ludzie, to ja chyba pohulam w domu.
Orange.
Niebezpieczne strony mają to do siebie, że nie wyglądają na niebezpieczne. Co jeśli ta nagroda naprawdę będzie twoja? Jeśli tylko wpiszesz swoje dane. Na szczęście Google Chrome ma wbudowaną ochronę przed phishingiem. Pobierz Google Chrome i dodaj do ulubionych. Wybierz Chrome.
W Liptonie tworzymy herbaty z naszymi najwyższej jakości listkami z herbacianych ogrodów w Kenii, aby powstała herbata Lipton Yellow Label o aksamitnym smaku z aromatyczną nutą. Ciesz się aksamitnym smakiem Lipton Yellow Label.
Czasami chcesz powiedzieć:
Poznanie cię to najlepsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła.
Ostatnio robię sobie zakupy w Lidlu i nagle widzę milion do wygrania. Okrągły milion złotych w Lidloterii. I co tydzień 25 tysięcy złotych. A co godzinę bon o wartości 500 złotych na zakupy. I to możesz ty, Krysia, wygrać. Ty.
Każdy może. Zrób zakupy za minimum 99 zł. Zarejestruj paragon na lidloteria.pl i zachowaj go do finału i losowania miliona złotych. Dlatego zakupy robię w Lidlu.
All my little plans and schemes. No need to be alone. Don't have to be alone. 'Cause it's real love.
Spróbuj jeszcze delikatniejszej czekolady Milka. Delikatność smakuje lepiej.
Jeszcze więcej hitów cenowych w Pepco. Bawełniane bluzy lub spodnie. Dla dorosłych za 25 zł, a dla dzieci już od 15 zł. Spiesz się! Już w sklepach. Pepco, pokochaj niskie ceny.
Zastanawiasz się, jak mądrze inwestować? Pozwól, że pokażę Ci plany inwestycyjne XTB. To Marcin, który regularnie inwestuje nawet niewielkie kwoty. Ania inwestuje automatycznie. Tak walczy z inflacją.
Ale nie wyglądają, jakby to robili.
Na tym właśnie polega pasywne inwestowanie z XTB.
Realizuj swoje plany inwestycyjne w XTB z prowizją 0%.
A ty masz już swój plan inwestycyjny?
Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla ciebie odpowiednie.
Przepis na prawdziwe spaghetti bolognese.
Polonezę. Ja robię polonezę.
Sztuka kulinarna nie zna takiego pojęcia.
Najpierw boczek.
Jaki boczek? Najpierw smażymy selera.
Seler? Ble.
Droga pani, najważniejsze to passata.
Pudliszki.
Z najlepszych pomidorów.
Pudliszki.
Passata.
Pudliszki. Smaczna i kropka.
A smak innych potraw podkręcaj koncentratem Pudliszki, tak jak lubisz.
Samsung prezentuje Bespoke Jet AI, nasz najmocniejszy odkurzacz bezprzewodowy. Moc dopasowana do powierzchni. Dywan. Parkiet. Wykładzina. Automatyczne opróżnianie pojemnika. Jedyny odkurzacz, jakiego potrzebujesz. Bespoke Jet AI.
Nie czujesz się najlepiej? Przedstawiamy koc z alpejskich ziół lub po prostu spróbuj Ricola. Kojąca moc 13 szwajcarskich ziół alpejskich. Nowość teraz w torebce.
The night country. It takes us one by one.
Przepraszam, to pani auto?
Tak, to moje auto. Kwiatuszku.
Tylko teraz Citroen C3 już od 570 zł netto miesięcznie w abonamencie dla firm. Sprawdź.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem OC i AC.
W świecie, w którym na wszystko się czeka, mieli odwagę złamać zasady. Oto dzisiek.
Dziś dzwonisz.
A to jutrek.
A jutro masz Wektrę.
Internet, telewizja. Mówisz masz.
Podłączenie na jutro lub miesiąc abonamentu gratis. Zamów pod 601 601 601 lub na wektra.pl. Wektra.
Mówisz?
Masz.
No i co mnie czeka?
Kochaniutki, tobie się tak poszczęści, to będziesz pisał, gadał.
Z kim niby?
Z przyjaciółmi. A filmów ile obejrzysz?
Jakieś gnioty.
Najlepsze i pieniędzy nie wydasz, bo przez 31 dni nic nie zapłacisz.
To w tej kuli to...
Nie, kula jest dla bajeru. W karcie to wszystko zobaczyłem.
Teraz Orange na kartę pierwszy miesiąc za 0 zł, a do tego ekstra 5000 gigabajtów przez rok z usługą bez limitu i zgodą marketingową. Korzystaj z 5G jakości Orange. Orange daje więcej.
Wam też zero wywróży.
Orange.
Wyjątkowy smak Heinz może prowadzić do irracjonalnych zachowań.
No matter what you do, I'll always do love you. And you will never know how it hurts to see you go. And you're calling me those things you know.
Pokochasz smak keczupu Heinz bardziej niż myślisz. Próbuj ostrożnie.
Sí, ¿vos de qué parte sos?
Najnowsza seria smartfonów Galaxy S24. Teraz również w ofercie Play. Wybierz swój wymarzony model i odkryj jego pełnię możliwości. Sprawdź aktualną ofertę w salonach i na play.pl.
Za wszystkie nieprzespane noce.
Za to, że się o mnie troszczysz.
Dziękuję za to, że wybierasz mądrze. Oryginalną Flegaminę.
Wiele leków na kaszel mokry tylko rozrzedza wydzielinę. Flegamina dodatkowo aktywuje rzęski i oczyszcza głębokie zakamarki płuc, chroniąc przed dalszym rozwojem infekcji. Kaszel ginie po Flegaminie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Karmel, ciasteczkowy krem, wafelek, czekolada i orzeszki. To więcej niż praliny. Jeżyki kulki, najeżone, że ja cię kręcę. Teraz w kartoniku promocyjnym z konkursem najeżonym nagrodami. Ja cię kręcę, zgarnij więcej.
Przy pierwszych objawach sięgnij po Aspirin C. Witamina C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na program zaprosił jego sponsor, właściciel marki Link 4 z ubezpieczeniem.